Cześć, z tej strony MyVersus i chcę, żebyście dołączyli do mojej sieci Terraria. Yy, nie sieci, przepraszam, tylko serwera. Yy, mam taki fajny już tam budynki wybudowane. Yy, I P jest tu. pięć kropka sto osiemdziesiąt jeden kropka sto osiemdziesiąt jeden kropka sto dwadzieścia siedem. Yy, I P będzie oczywiście też w opisie. Yy, yy, no. Aha, jeśli chcecie, najpierw jeszcze musicie dołączyć do mojej sieci sieć prywatna jeden dwa trzy. Zapamiętajcie sobie lub napiszcie gdzieś. Yy, no, a hasło to jest oczywiście tutaj jeden dwa trzy. Yy, no, do tego serwera oczywiście trzeba pobrać Hamachi. Yy, to tak się pisze: log main Hamachi. No, tutaj dajecie po prostu sieć, utwórz nową sieć lub dołącz do istniejącej sieci. Dajecie dołącz do istniejącej sie-, sieci. Tutaj I D sieci, czyli nazwę. Yy, w moim przypadku sieć prywatna jeden dwa trzy. Tutaj wpisujecie hasło jeden dwa trzy. No i dajecie dołącz, nie? Twoja sieć. To jest twoja sieć i jesteś już jej uczestnikiem. Ale u was, y, będzie to, że od razu dołączycie. Y, no i to na tyle. To cześć.